Rząd przekazał Ochotniczym Strażom Pożarnym osiemdziesiąt dwa miliony złotych. W powiecie czarnkowsko-trzcianeckim rozdysponowano już pieniądze. Każda z jednostek O S P ma dostać po pięć tysięcy złotych. Mają to być pieniądze przeznaczone na działalność kulturalną i edukacyjną.
Wnioski przede, przede wszystkim są związane z, z zakupem e, sprzętu medycznego, sprzętu szkoleniowego, sprzętu do prowadzenia profilaktyki społecznej, sprzętu również dla młodzieżowych drużyn pożarniczych.
Te dodatkowe pieniądze muszą być wydane na działalność inną niż ratowanie zdrowia i mienia, choć to właśnie te zadania są podstawą ich działalności. Tymczasem, jak wynika z raportu Najwyższej Izby Kontroli, tylko trzydzieści procent jednostek O S P jest na to przygotowana. Oznacza to, że tylko w trzech z dziesięciu jednostek strażacy ochotnicy są odpowiednio wyposażeni i przeszkoleni, mają ubezpieczenie i badania lekarskie.
Najczęściej lekceważono obowiązek dotyczący badań lekarskich i podstawowego przeszkolenia pożarniczego. Dochodziło nawet do sytuacji, w których ratownicy brali udział w akcjach ratowniczo-gaśniczych bez wymaganego ubezpieczenia.
Strażacy widzą to inaczej.
Z regułki podeszli do sprawy i mieli kartkę. Aha, to, to, to musi być.
Jeżeli jednostka nie spełniała wszystkich wymagań, N I K uznał to jako nieprawidłowości. Strażacy jednak uspokajają.
Komenda Powiatowa w Czarnkowie co roku przeprowadza przegląd techniczny, na którym jest sprawdzana dokumentacja, ubezpieczenia ratowników, badania ratowników.
W sierpniu zmieniła się ustawa, która nakłada na O S P nowe obowiązki. Ochotnicze straże pożarne od teraz mają obowiązek propagować wiedzę przeciwpożarową i właśnie na to zadanie otrzymali dotację rządową.